Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj podzielę się z Wami przepisem na pyszną potrawkę. Jest to pyszna potrawka z kurczakiem i kapustą pekińską. Do zrobienia potrawki potrzebować będziemy pierś z kurczaka. Oprócz kurczaka zużyjemy taką średniej wielkości kapustę pekińską, jedną czerwoną paprykę, jedną zieloną, jedną cebulę, kilka pieczarek. Potrawka ta będzie również smakować bardzo fajnie z, ze świeżo zerwanymi grzybami. Dwa ząbki czosnku, olej do smażenia, szklankę bulionu, może to być wywar drobiowy, łyżka koncentratu pomidorowego, płaska łyżka mąki, z przypraw sól, pieprz do smaku, liść laurowy oraz tak dwa trzy ziela angielskie. Umyte i osuszone mięso oprószę mąką. Obraną cebulę pokroję w piórka, a czosnek na drobne kawałeczki. Umytą paprykę pokroję w paseczki, a oczyszczone grzybki pokroję w plasterki. Z kapusty pekińskiej usunęłam te gorsze liście. Kapustę opłukałam i teraz ją poszatkuję. Na patelni rozgrzałam tłuszcz. Następnie podsmażę na nim opruszonego w mące kurczaka.
Kurczaka obsmażam po obu stronach. Ok, podsmażonego kurczaka przekładam teraz na talerz. Na olej, na którym smażył się kurczak, wrzucam listek laurowy oraz ziele angielskie. Pozwolę im się chwilkę podsmażyć. Dzięki temu przyprawy te wypuszczą swój pyszny aromat i smak. Następnie wrzucam cebulkę i podsmażam chwilkę. Kiedy cebulka chwilkę się podsmaży, dodaję do niej czosnek i podsmażam minutkę. Następnie dodaję grzybki. Usmażonego kurczaka pokroję w międzyczasie w kostkę i dodaję go z powrotem do patelni. Na patelnię wrzucam również paprykę. Wygląda pięknie, kolorowo i wspaniale pachnie. Chwileczkę podsmażam. Następnie dodaję koncentrat pomidorowy, poszatkowaną kapustę pekińską. Całość zaleję bulionem, przykrywam pokrywką i całość duszę tak piętnaście minut, pamiętając o tym, żeby co jakiś czas potrawy zamieszać.
Pod koniec duszenia potrawkę przyprawiam solą i pieprzem. Wymieszam i jeszcze chwilę pogotuję. Ok, i moja potrawka jest gotowa. Wygląda przepysznie, nie sądzicie? Naprawdę jest to świetny i prosty przepis. Naprawdę fantastyczny przepis. Bardzo gorąco Wam go polecam. Muszę spróbować. Wszystkie warzywka są mięciutkie. Rewelacyjny dodatek do ziemniaków, ryżu czy kasz. Pyszne. Naprawdę gorąco, gorąco Wam ten przepis polecam. Jeszcze jeden wspaniały sposób na wykorzystanie kapusty pekińskiej. Mam nadzieję, że ten przepis również, tak jak i mi, Wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać łapki w górę. Ja w tej chwili się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo za spędzony ze mną czas. Życzę Wam smakowitego dnia i zapraszam Was na następny filmik. Na razie. Pa!